Yo, siemanko, z tej strony Huberth, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku przesymulujemy Ligę Mistrzów Pogonią Szczecin, polskim klubem z Ekstraklasy. Zobaczymy, jak zajdzie Pogoń daleko, czy zajdzie dalej niż Lech. Przekonaj się w dzisiejszym odcinku. Bo Lech daleko nie zaszedł. Zobaczymy, jak sobie poradzą, poradzi Pogoń Szczecin. Miejmy nadzieję, że dalej tam grają ze Slavią Praga. Od razu szybka symulacja w pierwszym meczu z Slavią i ze Slavią remis. Notujemy Pozo i Grosicki z golami. Oczywiście mamy na to trzy próby. Jeśli się uda, to fajnie, to wiadomo, <laughs> skończymy od razu, ale wątpię, żeby się udało. Już Chelsea wygrywamy jeden do zera. Greenwood strzela w sześćdziesiątej drugiej minucie i to zwycięski gol w ogóle. Greenwood w czterdziestej siódmej wszedł za Grosika i zrobił robotę. No, tego wyniku się kuźwa nie spodziewałem. Bardzo nie spodziewałem, bo ten wynik, który, który zaskoczył to mocno. Teraz z Juventusem fajnie by było wyciągnąć punkty. No było blisko, ale Openda zwycięskiego gola strzela i niestety przegrywamy u nas Molnar dwa gole. Więc tak to niestety bywa. Kolejne spotkanie będziemy grać z A S Monaco. No z A S Monaco sprawdzimy, sprawdzimy jak się potoczy mecz. No i przegrywamy, szkoda, bo trzeba punktować, a na razie jest po prostu źle. Jeden mecz wygrany, jeden remis, cztery punkty. Z Villarrealem można powalczyć, ale o, dostajemy w pieprz. Po prostu bez goli. Barcelona cztery zero widzę ze Club Brugge wygrywa. Dobra, teraz Liga Rovers. No tutaj fajnie by było wygrać, żeby w tych playoffach być chociaż. cztery zero. Mukairu, Walfi, strzela Molna, Grosicki. No tutaj akurat ładnie pocisnęliśmy drużynę przeciwną. Ładnie, ładnie poszło nam to. I czy jest... będziemy? Czy jeszcze gramy w sumie... Mamy dwudzieste trzecie miejsce. Gramy z Bayernem teraz, no. W sumie tutaj nawet nie ma szans, ale remis notujemy. To nie jest tak źle, bo punkt zawsze to punkt. No, tak realistyczne, że remisujemy z Bayernem Monaco, ale... No. Dobra, który to mecz jest w ogóle? Bo to ostatni, musimy, musimy powalczyć z Olympiakosem, a Olympiakosem będzie ciężko.
Dobra, dawajcie. Aj, przegrywamy i to jeden zero, czyli niestety, ale nie będziemy, nie będziemy, odpadamy. Kurde. Mi przyjść do tabeli, które miejsce zanotowaliśmy? dwudzieste piąte. Jedno miejsce nas dzieliło do play-offów. Dobra, zakończamy turniej i widzimy się w kolejnej próbie. Mamy drugą próbę w dzisiejszym odcinku. Sprawdzimy, czy uda się ze Slavią Praga wygrać po raz kolejny. Miejmy nadzieję, że tak. O, znowu remis notujemy w tym meczu. Więc tak to niestety bywa. I chcę, widzowie, zacząć te zmiany na moim kanale. Widzę, że Chelsea znowu wygramy? Nie, przegraliśmy. Plany na kanale, znaczy na kanale. Nowy kanał szykuje się. Drugi kanał. Szykuje się osobny kanał do gierek. Do takich gameplayów bardziej z gier innych. Mam dużo pomysłów na ten kanał. Jak się zrealizuje, to od następnego odcinka powiem wam o nowym kanale i myślę, że będzie, będzie dostaniecie do niego link. Ale szykuję coś mocnego, więc nie będzie tylko FIFA tutaj. Na, na tym drugim kanale będzie wszystko. Wszystkie gry, które można ograć. Na tym kanale będzie sama FIFA. Content sam z FIFA. To tyle. Będę na dwa kanały działał, plus live na Kicku czy na YouTubie też będą się pojawiać. Tylko live na YouTubie będą się pojawiać chyba na tym drugim kanale. Tak mi się oczywiście wydaje. Żeby tutaj nie mieszać, nie mieszać tych filmów zbytnio. Bo bez sensu. Ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Na razie widzę, że słabo idzie nam w Lidze Mistrzów. Więc no na razie ciężko nam wygrywać automatycznie. No, przegrywamy z każdym, to idzie nam drodze, ale dobra. Niestety, tak to niestety bywa. Dobra, teraz y, tymi, no z tymi na pewno powinniśmy wygrać, więc tutaj no jeden. Ale to jest jedyny mecz, który wygramy pewnie. No pewnie gorzej skończymy w tabeli niż skończyliśmy po pierwszej próbie, bo w ostatniej próbie, jak pamiętacie, skończyliśmy na dwudziestym piątym miejscu. No teraz zakończymy pewnie dopiero gdzieś w trzydziestce, kurde. No na ostatnim miejscu, albo przedostatnim, coś czuję, bo o jest, o jest wielka, jedna wielka lipa. Dobra, teraz to może wygrałem z Olympiakosem sobie na coś, o dwa zero. Nie wiem, czy w sumie coś da, ale o, odpadamy i tak, ale czy lepszy, nie no, lepszego miejsca tu się nie da, dwudziesty szósty, jedno miejsce gorzej.
Kończymy turniej i lecimy do już do ostatniej próby dzisiejszego odcinka. Też możecie dawać po propozycje do serii, które mam na nowym kanale robić, bo myślę, że dużo będzie tam gierek ogrywanych. Tych, co nie zobaczycie na pewno na tym kanale, ponieważ to wiadomo, sama FIFA musi być. Sam jeden content musi być na głównym kanale, więc taką podjąłem decyzję, a zobaczymy, czy się ona zrealizuje. jeden jeden ze Slawią, znowu remis ze Slawią, cały czas remisujemy z tą Slawią Praga. Ciekawe. Też piszcie, kim w kolejnym odcinku mamy symulować mecz. Kolejny odcinek to będzie z karierki, więc od razu wam mogę zdradzić, że to szósty odcinek z kariery będzie. Trzeba tam w końcu wyrosnąć. Kurde, zmienić klub. Widzę, że Chelsea remis. Fajnie. Dwa punkty. Fajnie z Juve teraz wygrać taki mecz, to w ogóle by nam dało mocną pozycję, ale jeden zero przegrywamy. Dobra, w kolejnym meczu zmierzymy się z A S Monaco. Fajnie by było tu wyciągnąć te trzy punkty, ale to też będzie trudne, ale gramy u siebie. Wygrywamy trzy do jednego. Ale nic się nie stało, nic się nie stało. Gramy dalej. Gramy dalej i gramy z Villarrealem. No z Villarrealem będzie ciężko, więc... A i trzy zero po raz kolejny, nie wiem. I, ciężko nam idzie, ciężko nam idzie tak. Symulacja, więc Pogoń jeszcze gorzej skończy niż Lech, który był w playoffach, więc... No, no niestety, niestety, ale... O Boże, jeszcze przegrałem z Lugano jakimś. Dobra, jest źle niż myślałem. No więc tutaj skończymy. Ta trzecia próba będzie najgorszą próbą od wszystkich prób. Więc niestety z Bayernem Monaco to pewnie przegramy. Więc tutaj no nawet na nic nie liczę. No i ostatni mecz z Olympiakosem, więc tutaj nie wiadomo co wydarzy, ale tu nawet to, nawet jakbyśmy wygrali teraz, to by nam to nic nie dało, a zremisowaliśmy jeszcze gorzej niż w tych ostatnich dwóch próbach, więc które miejsce w tabeli pewnie ostatnie, sprawdzajmy. I miejsce trzydzieste szóste, ostatnie, tak jak mówiłem, tak się sprawdziło, niestety. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę przed, przed zakończeniem odcinka i co? Subskrybujcie, łapkujcie, piszcie komentarze, propozycje. Co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.